Mamy sobie zadanie dziewiąte z modułu piątego, z poziomu podstawowego, z egzaminu, żeby stwierdzić, że ten zbiór jest rozwiązaniem której nierówności. Są tu oczywiście cztery nierówności. Ja od razu pokażę rozwiązanie poprawnej odpowiedzi, czy odpowiedzi C, ok? Bo w tym module oczywiście lecimy sobie po prostu z wzorami skróconego mnożenia, żeby to pięknie, ładnie sobie ogarnąć. To znaczy, zauważmy, że na początku mamy tu ułamki. Mamy piątkę w mianowniku, dwójkę w mianowniku, no i tutaj są po przecinku. Więc skoro to jest wszystko po przecinku, tu jest 5 razy 2, to jest 10, wszystko mnożę przez 10, żeby pozbyć się tych ułamków, bo wiadomo, ułamki mało kto lubi. Lecimy. 5, 10 podzielić przez 5 to jest 2, dlatego tu się pojawiła dwójka. No i dalej sobie przepisałem 2x plus 1 do kwadratu. 10 podzielić przez 2 to jest 5 i przepisałem sobie 3 minus x razy, i teraz zauważ, tu jest 3 plus x, tu jest x plus 3, no ale dodawanie jest zamienne, więc mogę sobie zamienić to miejscami, większe od, no i jak mnożymy przez 10, to po prostu przecinek o 1 w prawo, czyli zamiast 0,4 jest po prostu 4 x kwadrat, a zamiast 3,8 jest 38. Co dalej robimy? Stosujemy sobie wzory skróconego mnożenia. Dwójka jest przepisana, a 2x plus 1 do kwadratu to jest ten wzorek. Czyli dostaniemy tak, a kwadrat, 2x do kwadratu to jest 4x kwadrat, 2ab, 2 razy 2x razy 1 to są 4x i b kwadrat, 1 do kwadratu to jest 1. Piątka przepisana, natomiast tutaj właśnie po to to zamieniałem, żebyśmy zauważyli sobie ten wzór skróconego mnożenia, że a minus b razy a plus b to jest a kwadrat minus b kwadrat, czyli pierwsza liczba do kwadratu 3 do kwadratu 9 minus druga liczba do kwadratu x do kwadratu x kwadrat. No i resztę sobie przepisałem. Teraz tutaj te 4x kwadrat przeniosę na lewo i 38 też przeniosę sobie na lewo. Czyli otrzymam tak. 2 razy 4x kwadrat 8x kwadrat, 2 razy 4x 8x i 2 razy 1 jest 2. Tutaj 5 razy 9 45, 5 razy minus x kwadrat to jest minus 5x kwadrat. No a skoro to przeniosłem, to pozmieniałem znaki. No i teraz będziemy sobie troszkę redukować wyrazy podobne, czyli 8x kwadrat minus 5x kwadrat to jest 3x kwadrat, minus 4x kwadrat to jest minus x kwadrat. 8x przepisałem, natomiast 2 plus 45 to jest 47, minus 39 to jest po prostu 9 i to jest większe od 0. Mamy nierówność kwadratową, czyli po prostu liczymy sobie deltę b kwadrat minus 4ac, gdzie a to jest minus 1, b to jest 8, c to jest 9. 8 do kwadratu 64, minus minusem daje plus, 4 razy 1 razy 9 to jest 36, a 64 plus 36 to jest stówka, no i pierwiastek z takiej stówki to jest 10. Liczymy x1, x2, czyli mamy tak, x1 to jest minus b, czyli będzie minus 8, minus pierwiastek z delta minus dyszka, przez 2 razy a, 2 razy minus 1, bo tu jest oczywiście jedyneczka, no to mamy minus 2. Minus 8 minus 10 to jest minus 18, przez minus 2 to jest 9 i w drugim jest analogicznie, tylko zamiast minus 10 jest plus 10.
Minus 8 plus 10, 2. Przez 2, 1. Czyli rysuję sobie oś, zaznaczam sobie te miejsca zerowe <clears throat> i teraz tak, parabola ma ramiona w dół, bo a jest ujemne, nie? Tu jest minus 1. O. Czyli parabola jest smutna, więc rysujemy w dół. My szukamy wartości, które są większe od zera, czyli tam, gdzie parabola jest nad osią. No i widzimy, że ona jest właśnie od 1 do 9, czyli x należy od 1 do 9. Dokładnie to, co mieliśmy zrobić tutaj. Pytanie, czemu tylko tu wyszło minus 1? A, już wszystko jasne, <laughs> bo tu ma być minus, bo tu ma być minus i tu ma być minus i teraz jest dobrze. A już myślałem, że jest coś nie halo. No dobrze, teraz jest ok. Bo tu mamy 2 przez minus 2, to jest minus 1. No, aha, i w takim razie jeszcze tu minusik. O, teraz jest ok.